Witajcie, z tej strony RockFlygame. Dzisiaj jest gramy w Sons of the Forest. Nowa seria na moim kanale. Ja już trochę pogrywałem w tą grę z innym kolegą. Gorąco pozdrawiam. I jest, jak chcesz, możecie usłyszeć, ze mną... O cholera. Jest ze mną Simba
Witajcie!
i Yami.
Jo.
No, seria polega na... Jak w sumie graliście w The Foresta zwykłego, to musimy przejść na bezludnej wyspie, zwiedzić, co się działo i my się bardziej skupimy na, na budowaniu, potem na fabule, ale to zobaczycie jeszcze wszystko w innych odcinkach, a ja się to już to wszystko skipnę, bo to już coś widziałem. I no, my już się rozbijamy i zaraz dołączy do nas Simba i Yami na serwer.
Ekipa niezniszczalnych graczy.
No,
No, zginie jak po chwili.
zobaczymy, jak to będzie.
Bo O, Rockfly sobie myślał, że gramy na...
Ja, ja mi już negatywnie nastawiony.
No właśnie, gramy na trudnym.
O
O,
No.
cholera, ale będą nażreć.
zrespił nas w innym miejscu, widzę.
Nie zapalniczka. Serio ktoś?
Pod lewym, pod prawym przyciskiem.
Serio na razie jasne?
Dostałem wpysk od kogoś.
Dobra. Ten się jeszcze się ruszał przez chwilę. O, tu jest Kelvin.
A to to Kelvin tak tam ciebie.
No.
A ja to dla mnie tak rzuca.
Nie, no to Kelvin. No i tak. Yy, widzowie, mamy nową serię. Tak, nie, tu mamy już, yy, tak, a mamy Arka, mamy Sonsa i Seven Daysa. Arka na razie odpuścimy sobie na bok. Mamy inny pomysł. To filmy z Arka się na razie nie będą pojawiały, ale jeszcze mam nagrane odcinki w zapasie, to te odcinki będziemy nagrywać. Mam gdzie, będzie, jeszcze będą chyba cztery odcinki. Chyba cztery, nie wiem. O, pięć. Się zobaczy.
Gdzie to ino?
No, dużo nagrałem odcinków na zapas. Widzicie, już koledzy kradną itemy ze skrzynek, lutują wszystko. Grana. To się tu zostało i mi się to boli, dobra. A, dobra, bo ja wiem, co ja nie zrobiłem. Nie odpakowałem sobie ten e, saszetki z itemami.
Lela. E, kradniemy. Dajemy sobie... Nie gadaj, że... Tak, muszę jeszcze ustawienia zmienić. Jeden. E, tutaj. Opcje. Yy, sterowanie.
Nie widzę już więcej rzeczy.
Nie, tak, sterowanie. O, i tutaj będzie. Ekwipunek pod tabem.
A tu jest granat.
Dobra. Mój widzowie się E Q lepiej pod tabem otwiera niż pod
To się da zmienić?
I. Tak, da się ustawienia, da się ustawienia zmienić. Gdzie się, gdzie się ma.
Opcje. Jest sterowanie.
No jest!
No bo ja to walę pod taba. Musicie nie powiedzieć wcześniej.
No ja mówiłem. Zmieniam zawsze. No i tak, widzowie, my raczej bardziej sobie skupimy na razie na takiej mm, miejscowości, miejscowych, miejscowych jak na więc tych, że będziemy sobie chodzić i no, szukać miejsca na domek. No, na razie będziemy się,
Z ludożercami będziemy się bić.
tak, będziemy się bić ludożercami, znaczy kanibalami. To jest na razie taki odcinek testowy, czy wam się to podoba, bo naprawdę widziałem, że moje odcinki teraz z Seven Daysa, z e, Arka na L, z Arka i z Sklep Simulatora, to naprawdę się dobrze przyjęły.
Ty, jak schować tę zapalniczkę chrzanioną?
Dziękuję za te takie małe widoki. Czekajcie, widzę, ja muszę ściszyć telefon, bo mam, bo nagrywamy, a ludzie mi piszą.
No to może rybki?
Nie wiem, czy są ryby.
A, trafiłem ją.
Dobra, widzowie, my na razie będziemy teraz szukać jakichś pomieszczeń, czy pomieszczeń. Skupimy się na lutowaniu. A gdzie są leki? Bo nie wiem, czy otworzyłem wszystkie torby. Bo byście tak to przelutowali i ja nie wiem.
Właśnie ani jednych leku nie znalazłem.
To wiem, gdzie się musimy udać po te leki.
Ja nie mam leków też, musimy iść po leki.
Też nie. A ja wiem, gdzie leki będą.
Ja jeszcze pójdę połowić trochę rybek.
Nie, nie, to potem połowisz. Ja, Jezu. Jesteśmy tutaj gdzieś.
To jest dobra zabawa. Kurde, napiłem się wody, teraz się dostanę damage'a.
Tu jest, tu, tu jest broń przed nami. Tu jakiś obóz. Chodźcie za, chodźcie za mną. Tam jest jakieś te obozowisko też widzę. Ja już nie ukrywam, ja już grę przeszedłem z kolegą. To jakoś tak nie będę tego... O, coś tu jest. Przeżywał. Te, takie to są budowania jakieś te.
Ty, tu jest pałka!
Gdzie?
Gdzie jest?
Elektroniczna.
O, to o tym to zapomniałem.
Przez przypadek ją dźwigłem.
To o tym to zapomniałem.
O, widzę też ją.
Też.
Mamy pałkę widzowie.
O, pałkę mamy. O kurde, jeszcze nie byłem z paralizatorem. O, mamy już nowe rzeczy. Które jeszcze, jeszcze jak grałem sam, to nie miałem.
Mamy pierwszą broń. Czekajcie widzowie, muszę trochę się tym wyciszyć na Discordzie, bo mam
Ja jestem tutaj kompletnie nowy.
Tutaj jeszcze skrzynka.
ból uszu.
Patrzcie, jeszcze tu mi było.
Dek! O.
O, tu jest jeszcze skrzynka. Fajnie, mamy baterię. I tak, tam Kelvin ucieka chyba chyba przed jakimiś kanibalami. Ale nieważne. Ale tam...
Nieważne.
Tu nie wiem co było. Ale tu też chyba... A tu tylko wisi.
O, żółw, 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 żółw będzie bardzo przydatny.
Gdzie jest żółw?
Tu. Padł.
Chodźcie, nie, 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 nie! Teraz, ej! Emi!
Co?
E naciśnij. Bo Siba się za bardzo pośpieszył.
Za późno. Za późno.
Siba się za bardzo pośpieszył. Nie poczekał. O i...
O! Weźcie ktoś dźwignij, gdzie ta ryba. Bo ja mam maksa.
Już. Dobra, idziemy. Niestety nie wiem, gdzie jest krupa, ale chyba... Chyba zabrał.
Czekaj, sprawdzę już. Czy ja mam
Bo ja nie mam skru...
Widzisz
skorupa?
Nie, nie mam.
już mięsa.
Nie da się, dobra.
Nie mam. Ja nie mam skorupy.
Mówiłem już. To gdzieś ją musiało wywa... No. I teraz tak, my idziemy sobie teraz, widzowie widzicie na moim radarze, że będziemy iść bardziej w tym kierunku, czyli iść e, do tego znacznika, może teraz widzicie na zbliżeniu na montażu, jak tu zbliżę.
Bo ja nawet liny nie mam ani nic.
Idziemy tam, a potem pójdziemy sobie do tego fioletowego znacznika tam na górze i będziemy szukać tam gdzieś miejsca na, na mieszkanie, bo musimy się fajnie zabudować.
Czekajcie, ja sobie ino pałkę ustawię na trójce.
Fajny ten zrobić. Topek!
No właśnie, tą pałkę muszę ustawić.
Ja pałkę sobie dam na trójce, a na dwójce ja mam przecież ten.
No właśnie. Pałkę damy sobie na trójeczkę, żeby tak nie było.
Pałkę dam na...
E, I tak, e, widzowie, my już mamy takie miejsce niby na zamieszkanie.
Cztery pałki dam. Na trójce będę miał łuk.
Tutaj.
E, nie, nie, nie tutaj. Mamy inne miejsce. Mamy inne miejsce na zamieszkanie, ale no. Teraz
Zbierajcie też od razu te, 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 te.
to widzowie, my, my widzimy się, jak będziemy na miejscu tam. Idzie, mamy, jesteśmy do tego punktu bardzo blisko. I tam przed nami, jak też widzicie, to trochę oddalę wam. Właśnie teraz wam przybliżę, w tym miejscu tam będziemy mieszkać. Tylko musimy tam dojść. Mamy sobie po drodze to. Od razu. A po...
O, melek.
Co to?
Meneksa znalazłem.
Weź tego, wywal to, wywal to.
Dobra, nie.
Tym się nawet nie da jeździć, tym cholerstwem. Czekaj. Co tu jest zielonego?
No nie umiesz jeździć.
Jezu, wystraszyłem się szopa. Chciałem zbić.
Jak tu zielony? A, to ty jesteś SINBA zielony, dobra. E, tu coś jest.
Są groby.
Czyli się kuwa niebieski.
Nie wiem.
Ej, tu możemy pod... A co to jest?
Właśnie tu coś...
Jaskinia.
Nie mam łopaty.
Właśnie tu coś jest. O! Notatka. Widzowie, niestety wam tego nie przeczytam.
Ma ktoś łopatę?
Ale no, to jest po angielsku.
Jak się robi łopatę?
Łopaty nie ma, trzeba znaleźć.
A.
Yy, to się odda.
O, jaskinia.
G. Nie wchodź tam jeszcze.
Zegarki.
Zegarki, nie wiem co tu jeszcze jest. No, ale to jest taka baza, ten i... O. I teraz idziemy tam prosto. I tam będziemy, tam będziemy mieszkać. Bo jak my graliśmy w takim swoim serwerze, to tam no, bo chcieliśmy zamieszkać, ale jak w sumie graliśmy tylko na tym serwerze, nie wiem ile. Nawet nie godzinę hmm, to nie zajęło. Ale no.
Nie wiem, chyba godzinę nam zajęło tam w ogóle dojście, bo co chwilę umierali.
No tak, ale bazę po prostu znaleźliśmy i nawet tam nic nie budowaliśmy, bo nawet nie zdążyliśmy dać mostu, bo okazało się, że jest za głęboko i no. Ale trochę nas tam czeka, czeka droga tego, na, na, na ten teren. Hmm. A to jest fajny teren, bo jak widzicie tam na, na takim
O, skrzynkę znalazłem.
Co znalazłeś?
Skrzynkę i szmatę.
Idę.
A w środku też ma pieniądze i drut.
No idziemy tam. O! Wypłyń.
Zaś szaleniec.
Dobra, idziemy dalej.
Widzicie szaleniec?
No głupek.
Nie ma.
Ja sobie już pałkę przygotowywuję na wszelki wypadek.
Chyba, że z włócznią w ręce.
Ja nie mam włóczni.
Co?
Ja nie zd...
Pałka jest elektryczna, wolę jej nie używać.
To trzeba baterii.
Właśnie.
A baterii chyba na razie mamy mało, widzowie. Nie, ja mam cztery.
Ja mam, czekaj, ja ci powiem, ile mam baterii.
Ja mam cztery. Ja mam cztery.
Ja mam cztery też.
Może widzowie to nie jest za...
Gdzie są baterie?
No tap i kole... No w sumie jak masz jedzenie sobie to od razu.
Tam będziesz widzieć takie dżu-, dziuraselki, o.
No. Fajnie to.
Amunicja, amunicja.
Dziuraselki, o.
To nie masz baterii.
Dziura.
Kostka C cztery.
Jest obok kostki C cztery. Jak masz kostkę C cztery, to na tym pierwszym linii takiej pojedynczej. Na, na tym...
Ja mam jedynie flarę.
No nie będziesz tej baterii? To jest obok amunicji.
Ja mam dwa, dwa razy amunicję i żarówka.
Czyli jami nie ma baterii. Spoko.
Mamy osiem baterii.
No, mamy osiem.
Wy macie żarówkę?
Mam. Musiałeś baterii nie zebrać z tamtego miejsca.
Akurat żarówki nie mam.
To chyba... Chyba wyście nie...
Amunicję i baterie.
Chyba, że, czas, chyba, że czasami coś innego jest.
Nie lutowa. Nie.
Nie, są losowe, są losowe. Nie ma takich samych.
Właśnie.
Wszystko jest to samo, Simba. Zawsze jest to samo.
Jakoś nie zauważyłem.
Ale ja tak. Zawsze jest to samo, bo wiem, bo grałem na pełnej wersji, na niepełnej wersji jeszcze z kolegą i zawsze mieli to samo.
A to może, to może po prostu na niepełnej wersji jest zawsze to samo.
A czy ty teraz mi powiedziałeś? Grałem na pełnej i, nie, i niepełnej wersji i było to samo. Tak powiedziałem.
No.
I jakoś ten... Już w sumie dopływamy do naszej bazy, jak widzicie. No i tutaj się zagościmy.
Tu chcesz znowu zamieszkać?
Znowu. Na razie będziemy, no tak, tak powiedzmy, okazyjnie tak budować coś.
Gdzie to jest?
Najwyżej potem się ogarnie wszystko. Bo będziemy siup to pod wodę. Bo będziemy potrzebować strasznie dużo kamienia. Bo będziemy budowali też kamienną budowlę, czy kamienne budowle, które, bo, bo inaczej, które potrzebują do tego kamienia.
Budka dla ptaków.
Dobra. To, to zaraz, to ty już.
O, o właśnie, dla ptaków. Dobrze, żeś mi wspomniał.
Ale to czekaj, Simba. Nie tutaj.
Ja się...
Nie tam. Tam jest wszystko, tam możemy to pobudować.
No... Tu jest to jak do suszenia. Kurde, na tym się lepą.
E, za tobą jest.
A, tu już jest.
No już jest, wybudowałem ją, wiesz, bo miałem już dużo jedzenia tam, niech się... Patrz, Kelvin się zawiesił, nie?
No to zostawcie go, on się, on się, on sobie poradzi. Tu macie jagódki. Chcę pozbierać.
Rybka niech się suszy.
Dobra, widzowie.
Dobra.
My tu mamy coś takiego. I, ja, i Simba chciał postawić e, na patyki, czy na, na... Masz Simba, możesz kłaść. O cię pierdziele. Pomóżcie mi wywalać e, kłody, bo nam pozwiewały. Tu już rozpocząć jakąś budowę. Tylko jakby to... Dobra, mam pomysł. Musimy zrobić tak.
A jest tylko magazyn na kamyczki. Jest tutaj. Jeszcze nie ma.
Jest. Na kamyczki nie ma chyba magazynu.
Można zrobić.
Czekaj, skraftuję.
Możemy coś takiego. No i w sumie będziemy budować na, dom na jakiejś wysokości, żeby...
Na drzewie.
Znaczy nie, będziemy budować tak wysoko. Po prostu się tam potem schody zrobi, żeby był jakiś równy teren.
Na drzewa potem się odpowie Kelvinowi, żeby te drzewo ściął.
On lubi tak robić.
Mamy. Teraz by trzeba było to jakoś tak zrobić, żeby to nie spadło do wody.
Nie, nie niszcz mi tego drzewa.
Czemu?
Albo dobra, niszcz go.
Simba, tam jest bela na tego postawiona.
Ile można głazów na raz nosić?
dwadzieścia osiem. Simba też nie ogarnia. Specjalnie postawiłem balę.
Głazów? A dwadzieścia osiem?
Mhm. Specjalnie postawiłem tam balę na karb... na te.
Bo ja jej nie widziałem.
Ale mówiłem.
Ale nie słyszałem, bo ja coś tu robiłem, albo nie mówiłeś, nie wiem.
Nie, nie można dwadzieścia osiem, cztery.
dwadzieścia cztery. Przynajmniej dwadzieścia osiem.
Nie, cztery, po prostu cztery.
A to nosić! Ona będzie się jeszcze dorobi na te głazy, bo ich tu jest strasznie dużo.
I na jeden.
No, dorobi się, bo jest, już są dwa zapełnione.
Widzę.
Czekaj.
Mam pewien, mam pewien plan, który muszę to zrealizować, a nie zrealizuję tego za cholera, za głęboko tu jest.
A to będziemy mogli zrobić coś z głazu, nie?
Coś chciałeś zrobić.
Ale coś innego zrobię, dobra, czekaj. Wy się tam róbcie, a ja tu zrobię inne rzeczy.
Dobra, to zobaczymy, co Simba zrobi na końcu odcinka, a na razie no. Nie mi weź, możesz te patyki tam uzupełnić, ja się zajmę chatką.
Ale to się dało skoczyć po, po padyle.
To skoczy patyki.
No właśnie, ile tam?
Yy, tutaj jeszcze podniesiemy.
I believe I can fly.
Tak.
Za chwilę.
To zrób coś, Simba, zrobisz tą, tą płachtę?
Mam płachtę akurat, no.
To, czy to każdy wiemy, że ma, bo każdy to zdobył. I tak to nie będą nam te...
No tu jest baza kanibali, kurka wodna obok.
No tak, przecież, przecież pamiętasz, jak przechodziliśmy przez tę bazę. Dobra, widzowie.
A, mhm. Żeśmy tak przechodzili, że nas kilka razy
To ja...
I sześćdziesiąt trzy mogę zebrać.
zjedli.
Dobra, widzowie, to ja... Jak sześćdziesiąt trzy?
No nie, to, to mi po prostu porywało.
Ja, zbierz patyki, misja mamy, misję na coś, nie wiem na co.
No właśnie. Misję nie zabrało.
Aha, te sześćdziesiąt trzy to jest dla tych ptaków, musiałem, wiesz, zrobiłem.
Dobra. Nie. Nie, nie, nie tylko. No dobra, chodźcie spać.
Dojdziemy.
Zbieramy.
Ło, ale...
Zbieramy patyk. O! Drzewo nam urosło. Nie niszczcie tych pieni, bo potem drzewa nie rosną tutaj.
Ej, kto to tak postawił?
Co?
To.
Te filary.
Jakie filary?
Ja na pewno nie.
Z tych berk.
Ja, bo na razie nie ma, nie było tego.
A ktoś rozwala? Normalnie?
C. No, i mamy tak. Teraz niszczymy to. No tu jeszcze było jedno.
Te bergi też się odnawiają.
Ja pitole, spadł. Nie wiem, raczej powinni się odnawiać też.
O Boże.
Płyniemy z tym do tego.
A, odnawiają się.
Tralalala.
No to my tych berg wydajemy.
No wypłyń! Dobrze, że będziemy dużo. Dobra, widzowie, teraz idziemy sobie tak. I nie będzie się żaden, żaden staczać. Tak.
Nie mam skóry, co nie?
Tak.
Nie.
Tak, tak.
Dobra.
Tak.
Jo, ani żarcia nie mam, nie? A nie mam.
A mam stary... Jezu, teraz właśnie, już raz wodu.
No to widzowie, to <laughs> musimy się posilić tutaj pakietem. Nie mamy też leków.
Oj.
No i dostaliśmy na start. Bo nas nie zrespiło w fajnym miejscu. Ale no.
No wejdź, wyjdź.
I teraz tak. Może było mnie słychać, byłbym daleko od tego. Się rozwaliłem na krześle jak menel. Ale tego nie było. I teraz tak. Raczej widzowie będziemy mogli sobie to wziąć. O, możemy to wziąć. Mamy sobie to.
Ja też poinformuję, bo zdecydowałem się, na, też chłopakom nie mówiłem, widzowie, że zrobię jakiś dzień live'a, będę nagrywał e, live'a z WOTA albo z C S A, jeszcze tutaj pogadam z chłopakami, no bo trzeba coś konkretnego nowego też coś zrobić na kanale. Nie wiem, jak chłopaki na to podejdą.
No tak. No, ja to mogę zrobić.
Trzeba zrobić ognisko.
Teraz to trzeba. To teraz będzie.
To zrób od razu kamienny, nie ten zwykły, od razu kamienny zrób.
No. No i gdyby tutaj by. Kurde, no. Wych. Gdyby i teraz.
Ty, kanibale mnie tu atakują.
Teraz tutaj mamy właśnie ten taki problem, że nie mamy drewna.
Jak atakują?
Te kuźwa gówna.
My możemy sobie. My widzowie, możemy.
Dzikie.
No, zaatakował mnie jeden, ale uciekł.
Nie, tak nie możemy. Dobra. Mamy widzowie.
O, mam zapiórek.
Dobra, wiecie co? Yy, ja bym na waszym miejscu poszedł poszukać linki do tego, żeby transportować stamtąd drzewa do nas.
Mm. Ale na początku, żeby transportować drzewa, potrzebujemy tyrolki. A żeby mieć tyrolkę, to musimy iść do jakiejś jaskini, nie pamiętam gdzie, to żeby to tutaj to było.
Mhm.
Ale to na bank się znajdzie. I teraz tak.
Czekaj, ja coś sprawdzę sobie.
Yy,
Ale żeby to sprawdzić, to potrzebuję czegoś takiego.
tak.
Ale mam plan, Adaś. Nie wiem, jak ty to... Wieża obserwacyjna nie chcę. Platformy nie chcę. Gdzie to było? To chyba było to.
Hmm, czekajcie, widzę.
Teraz tak, musimy sobie wziąć lokalizator. Nie, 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 nie.
O!
To też nie. To też nie.
O! A mogę zrobić platformę?
Jest tu domek?
Mogę zrobić platformę na tym jeziorze. Aha.
No, możesz.
Tu i w tym miejscu to zrobić. No to ja idę ścinać drzewa.
Jezu, mu strzeliłem w ryj.
I tutaj też by się przydała jeszcze potem jedna, ale to musimy...
A ja, to, ja zrobię pomost, ja zrobię pomost.
Właśnie o to mi chodzi. Tu też by się przydało. Ale na początku to ja chciałem.
To ja już to porobię, to ja już to porobię tutaj, wy tam zacznijcie.
A. No widzowie, mamy. I teraz tak, widzowie, my się widzimy w sumie...
Ej, co za gnojuwa!
Widzowie, my się widzimy, jak trochę zrobimy nasz domek i trochę tu damy jakąś budowlę, żeby nam pomo- trochę nam pomogło nam pomieszczeniu.
Ała! Ej, ale ja idę zabić ją, bo ona będzie mnie atakować.
Pomieszczeniu? Nie, też transportowaniu bel. Widzimy się po krótkim cięciu.
Macie leki? Ma
Witajcie widzowie po, krótkim, po długim cięciu. Teraz mamy, w sumie zbudowaliśmy pomost, żeby was tu nie męczyć. Trochę było w tym pieprzenia, ale no.
Pozbierajcie przy okazji trochę patyków jeszcze.
No trzeba, ale na początku zrobimy ten, taką dostawę, żeby mieliśmy... Nie tu. Tu miałeś stawiać. Nie, nie wnikajcie, czemu ten most taki krzywy wyszedł. Ma być prosto.
Jak to się stawia?
Musi, no, musimy takie strzałki mieć.
No i co dalej?
No, klikasz.
nacisnąć prawym przyciskiem.
To nie jest ciężko.
Lewym, przepraszam.
No, i teraz idziemy sobie tak. Piesek szczeka, przepraszam. Ale no. Teraz niszczymy sobie i... No i w sumie będziemy tak teraz budować. Uważaj! Jeszcze dość nas dużo czeka na nagrywkach Sons of the
Uwaga
Czekaj, jedna
Forest.
leci!
kłoda, jedną kłodę muszę poświęcić. Ała!
Powiedziałem, uwaga leci.
Czekajcie widzowie, bo...
Zostaw mi to, ja to zrobił specjalnie.
Nie, chciałem to zrobić, bo ja wiem, jak to się robi, nie? Dobra. Wiem, jak zap zapobiec tej, tej dziurze, nie?
A, nie ten guzik tam.
Nie, widzowie. Bierzemy to. I teraz tak. Znów nie... Walłeś. Mówię...
Ale żeś mi wciulął, za przeproszeniem.
Mówię... Mówię, walnę go, że ten, a ty się tu wtrążoliłeś.
Nie.
Wrzuć go do wody!
Tak. Simba, pierdzielłeś mnie.
Wrzuć tego gnoja do wody.
Nie!
Ała.
Why?
Weź ognisko zrób. Kości będą.
Jeszcze nie, jeszcze nie mamy ogniska.
No zrób. Jezus, jaki problem ognisko zrobić?
Tak, przejdziemy na drugą stronę. Oj. Nie mogę wziąć dwóch.
Nie brać mi tu dwóch kłod, co mam.
Aha, bo to była taka mniejsza. Dobra, mamy jeden taki mniejszy.
Nie, no to paskudnie wygląda. Dobra, widzowie, tak?
Wyglądało naturalnie przynajmniej. Naturalnie. Żaden jest naturalny, ale...
Dobra, widzowie, mamy. Teraz tak, widzu.
Bardziej prymitywnie wyglądało.
Yy, trzeba zebrać więcej, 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 więcej.
My.
Ścinamy sobie kłody. Trzy, czekaj. Wytwórz mm, światło, ale po co mi światło? Po co mi światło? To jest jasne. LOL! Miałem misję, żeby użyć sobie zapalniczki.
Po prostu miejsce tak miałeś i tyle.
Po co jeszcze na patyki są? dwadzieścia dziewięć.
Jeszcze jeden karek idzie do zrobienia i jeszcze jeden magazyn na cegły.
Na głazy, nie? Głazy. Na głazy.
Na belki.
Ale... Co teraz drzewo ściął do wody?
Nie wiedziałem, że poleci aż do wody.
Tyż. Tu masz takie wielkie drzewa. Nie wiedziałeś, że to może do wody polecieć. Ale widzowie, jak widzicie...
Jeszcze, jeszcze dwa.
O!
Kon...
Zrobiłem.
Serio?
Coś ty to zrobił.
Ja musiał sturlać.
Sorry widzowie za to.
O!
Mam...
Padłem.
Mamy moc, widzowie! Au, au! I teraz tak. Musimy być sobie tu. Mamy już fajnie do budowania naszego domku. I teraz tak, zapraszam do mojego pieska. Mój piesek szczeka, bo jest trochę nie ten tego. On jest trochę nie ten tego.
Tak ty. Bo też to zróbcie ten taki, bo to jest.
Ja to zrobię tam już.
Adaś, zrobiłem ta dziura.
Widzę właśnie.
RockFly.
Tylko patrz, co możesz jeszcze zrobić.
Nareszcie.
Czekaj, patrz. Żeby tamto nie było takiego. Nie, yy, widzowie. O!
A, a popatrz, patrz na Kelvina.
Dobra, widzowie, ale no. Dzięki, mówię. Ja dzięki, dzięki. Mówię, bez pizza.
Oła!
Ale no. Nagrywam odcinek i mam przyjechane. To widzowie, ja będę musiał kończyć, bo rodzina przyszła. Podziękuję za nagrywki. Dzięki. Ze mną był Simba
Cześć.
i Yami.
Nara.